Wreszcie wiemy, gdzie będzie jeździł Tymek Kucharczyk w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Jak występ na Imoli podsumował Robert Kubica i co się nie zgadza w przekazie telewizyjnym Formula One Management. Partnerem kanału jest sieć torów kartingowych E jeden GoKart. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta kropka p l. No, pytaliście wielokrotnie o to, ja też, y, niby wiedziałem, ale jednak była duża doza niepewności, ponieważ w międzyczasie działo się naprawdę wiele i to było jak jazda na kolejce górskiej. Tym razem możemy powiedzieć wreszcie, że się udało, przynajmniej tyle, na ile mogliśmy w tym sezonie liczyć. Tymek Kucharczyk pojedzie w Euroformule Open w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym, a pierwsza runda już w najbliższy weekend. No i tutaj, e, tak zakulisowo troszkę, e, organizatorzy serii, e, ubiegli wyprzedz-, e, wydarzenia, nie pozwolili oficjalnego komunikatu wcześniej puścić, tylko opublikowali listę, m, startową tej rundy, listę startową, na której jest trzynastu kierowców, a w niej jest właśnie, e, Tymek Kucharczyk, jest trzeci kierowca G B trzy Championship, który wiemy, że liczył na Formułę trzy na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, że tak naprawdę miał już zaklepane miejsce w Formule trzy, w mocnej ekipie Formuły trzy na ten sezon, ale problemem były pieniądze. Niestety tego budżetu nie udawało się długo zebrać, a gdy już wydawało się, że jest bardzo blisko, no to coś się wysypywało. No i trzeba było zejść z oczekiwaniami, trzeba było poszukać innej serii. Od początku sezonu, również gdy mnie pytaliście na streamach czy na blogu, no to mówiłem wam, że najbardziej prawdopodobna jest Euroformuła Open, ewentualnie Eurocup trzy, ale ponieważ w Eurocup trzy mamy już dwóch Polaków, to raczej to było właśnie w stronę Euroformuły, e, Open. No i dzisiaj wreszcie ma-, uzyskaliśmy tego potwierdzenie. Tymek Kucharczyk będzie kierowcą zespołu B V E M, B V M Racing, no ekipy, która powinna zdominować ten sezon, a Tymek Kucharczyk, patrząc na swoich partnerów zespołowych, powinien ten sezon wygrać. Oczywiście to jest wszystko powinien, to jest wszystko, em, <laughs> to jest motorsport, wszystko się może zdarzyć, ale Tymek Kucharczyk wydaje się być jednym z najmocniejszych kierowców tej serii. E, serii, która ma swoje początki w dwa tysiące pierwszym roku, ona przechodziła różne ewolucje, ale jako Euroformuła Open jeździ od sezonu dwa tysiące czternastego. W międzyczasie pojechało w niej, w niej wielu znakomitych kierowców, kierowców, którzy teraz jeżdżą w W E C, w niższych seriach wyścigowych, w Formule trzy, w Formule dwa. Tych nazwisk w ostatnich latach było naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Choćby, mm, a jeżeli mamy wymi-, z-, coś związanego z Formułą jeden, czy takie bardziej znane nazwiska zawodników, którzy potem odnosili sukcesy, no to możemy wymienić z ostatnich lat, y, Liama Lawsona, Yukiego Tsunodę, Jacka Doohana, Franco Colapinto, Felipe Drugovicha, Ferdinanda Habsburga, który jest nam z-, znany, dlatego go wymieniam, Jacka Aitkena czy Alexa Palou. To są wszystko zawodnicy, którzy jeździli na pewnym etapie swoich karier w Euroformule Open, zazwyczaj odnosząc bardzo, mm, dobre wyniki. W tej serii jeździli również Polacy i również radzili sobie całkiem dobrze, plasowali się gdzieś tam wysoko w czołówkach. Mm, najlepszy, najlepszy wynik chyba miał Antoni Ptak, ale oprócz niego jeździli między innymi Artur Janosz, Aleks Karkosik, Julia Pankiewicz, Filip Kaminiarz czy Igor Waliłko, więc tych nazwisk było sporo. I różne etapy przechodziła Euroformuła Open. W pewnym momencie to była druga najważniejsza seria, czy pierwsza najważniejsza seria po formule, za Formułą trzy. Potem Freka to przejęła jakby te, tę schedę. W ostatnich latach było różnie z Euroformułą Open. Bywały stawki, gdzie jechało kilku kierowców zaledwie, ale teraz wygląda na to, że ta seria się odbudowuje, no a ściągając takich kierowców jak Tymek Kucharczyk, jest szansa na to, że będzie coraz chętniej oglądana, a to też jest ważne, jeżeli chodzi o rozwój serii. Więc jeżeli już od razu pytacie, gdzie oglądać Euroformułę Open, będzie możliwość oglądania na YouTubie, będzie możliwość śledzenia występów Tymka Kucharczyka, oczywiście będzie live timing, będzie te, będą też relacje live na blogu. Tymek Kucharczyk miał sporo problemów, jeżeli chodzi o dotarcie do tej serii, już choćby do tej serii. Wiemy, że chodziło o budżet, wiemy, że Tymek jest w ramach tej Akademii Motorsportu Orlenu, ale wiemy też, że te pieniądze, które dostają kierowcy Akademii Motorsportu Orlenu, no nie są duże, tak to eufemistycznie powiem. Natomiast no dobrze, że jakieś tam te pieniądze są. Wiemy, że w ostatnich latach bardzo mocno wspierał, wspierała Tymka Kucharczyka firma Iteo i wielkie podziękowania za to, że za te kilka sezonów wspólnych dzięki im, dzięki ich staraniom udało się dokończyć ubiegłoroczny sezon Formuły G B trzy Championship. No, natomiast w tym roku chyba już nie będą wspierać Tymka, nie widzę ich w oficjalnych ogłoszeniach prasowych, natomiast głównym sponsorem Tymka Kucharczyka została, no myślę, że dobrze znana Wam firma, firma, z którą ja sam współpracuję w dwa tysiące ósmym ro-, od dwa tysiące osiemnastego roku. Firma, której właściciel kiedyś, no, w dwa tysiące osiemnastym roku zadzwonił do mnie z pewnym pomysłem, z pomysłem, który ostatecznie ja mu trochę odradziłem, ale który, no, no bo już jakby były inne rzeczy bliskie i, i, i wiedziałem, że to nie ma sensu. Natomiast właściciel Mubi jest wielkim kibicem motorsportu, wielkim fanem też Roberta Kubicy, wielkim fanem polskich kierowców. Przyznam szczerze, sam do niego dokładnie rok temu pisałem w sprawie Tymka Kucharczyka, sugerowałem, że warto by było wesprzeć tego kierowcę. Kilka miesięcy później właściciel Mubi odezwał się właśnie do Tymka Kucharczyka i tak powstała ta współpraca, więc wielkie podziękowania. No i ja przypomnę, bo w sumie dawno wam nie mówiłem, ale od no, sześciu, siedmiu lat e, dzięki porównywarce ubezpieczeń Mubi, dzięki blogowemu linkowi porównywarki ubezpieczeń Mubi, który znajdziecie w opisie tego filmu, możecie dostać nawet sto złotych zwrotu za zakup O C lub A C. Właśnie z tego blogowego linka wystarczy, że w niego klikniecie, zaznaczycie dane waszego pojazdu, wyszukacie, jakie ubezpieczenie was interesuje i wyskoczy wam proponowana, długa lista proponowanych O C. Ja sam też korzystam z Mubi, jeżeli chodzi o moje polisy, więc polecić mogę w stu procentach. No a dodatkowo oczywiście oprócz tego, że wy dostaniecie stówkę, to coś dla bloga jako wsparcie wpadnie. No i teraz tym milej mi taką reklamę puścić, wiedząc, że Mubi wsparło Tymka Kucharczyka. Brawa dla firmy Mubi, brawa dla Tymka Kucharczyka i trzymamy kciuki za wyniki, za owocną współpracę i za to, żeby ta współpraca dała super efekty marketingowe, które będą niosły za sobą większe wsparcie dla Tymka, kolejnych sponsorów dla Tymka i być może upragnioną Formułę trzy w przyszłym sezonie. Tak jak mówiłem, już pierwsza runda w najbliższy weekend na torze Portimao, więc będzie co oglądać, bo ten weekend nie mieliśmy żadnych startów Polaków, nie ma Formuły jeden, nie ma W E C, także będzie co śledzić właśnie w ten weekend i na pewno oczywiście na powrót Roberta znajdziecie wszystkie informacje dotyczące tego wydarzenia. Jeżeli chodzi o wypowiedzi Tymka, no to zacytuję: cieszę się, że po pracowitych miesiącach będę miał możliwość pokazać swoje umiejętności i zdobyć kolejne cenne doświadczenie na najważniejszych torach w Europie za kierownicą samochodu z dużym przyciskiem aerodynamicznym. Bo, może tego nie powiedziałem, Euroformuła Open jeździ bolidami F trzy, tak to nazwijmy. Em, oczywiście to są bolidy o słabszych osiągach niż Formuła trzy, niż G B trzy Championship, czy też Freka, ale to są właśnie te bolidy z dużą aerodynamiką, które już mocno przygotowują danego kierowcę do występów choćby w Formule trzy. Wspólnie z B V M Racing mamy ambitne plany wydrzeć tytuł z rąk wielo-, wieloletniego dominatora serii. Z kolei celem poza torem jest znalezienie partnerów, którzy pozwolą mi rywalizować w F I A Formuła dwa w przyszłym roku. I tutaj też warto to podkreślić, nie Formuła trzy jest celem Tymka Kucharczyka na przyszły rok, a Formuła dwa. No bo lata lecą, jak iść, to trzeba grubo iść, a for-, różnica między Formułą dwa a Formułą trzy, to mówią wszyscy, nie jest duża. Więc trzymamy bardzo mocno kciuki za mistrzostwo po prostu, za zdobycie tego tytułu i za pozyskanie partnerów, którzy pozwolą no iść już na całość. W przyszłym sezonie to by była znakomita informacja. Trzymamy kciuki i oby się udało. Oczywiście mam nadzieję, że Tymek, no mam nadzieję, jestem pewien, że Tymek da radę i że do-, dostarczy nam wielu znakomitych emocji. Cały kalendarz, cała rund, cały sezon Euroformuły Open to są, to jest osiem rund na mega fajnych torach, które potem no, w Formule dwa się przydadzą, bo to jest Portimao, Spa, Hockenheim, Hungaroring, Paul Ricard, Red Bull Ring, Barcelona i Monza, a przecież te wszystkie sezony będą w Formule dwa, niektóre z tych torów będą w przyszłym sezonie Formuły dwa. Ho-, Hungaroring choćby, Red Bull Ring, Barcelona, Monza czy Spa. Na tych torach Formuła dwa w przyszłym roku powinna się ścigać. Trzymamy kciuki. W miniony weekend jechał Robert Kubica. Wiemy, że ten wyścig, no śledziliście pewnie razem ze mną na streamie blogowym, ten wyścig, no trzeba powiedzieć, nie poszedł po myśli Roberta Kubicy, nie poszedł po myśli A F Corse i no, powinno być znacznie lepiej niż czwarte miejsce na mecie ostatecznie. Wiemy, że jechali po pewne drugie miejsce i to mówi Robert Kubica. I właśnie zacytuję wam teraz wypowiedzi naszego zawodnika, ponieważ one no, mocno wskazują na to, że są rozczarowani w A F Corse po zajęciu tego czwartego miejsca. To był skomplikowany wyścig. Nie wiem, jak podsumować to, co się stało, mówi Robert Kubica.
Muszę jeszcze raz sprawdzić dane. Jechaliśmy po pewne drugie miejsce, ale skończyliśmy na czwartym, tracąc dwa miejsca. Nadal musimy zrozumieć tego powód. Daliśmy z siebie wszystko, chłopaki byli bardzo dobrzy przez cały weekend i dziękuję im za ciężką pracę, szczególnie wczoraj, czyli w kwalifikacjach. Mamy dobrą grupę i musimy wszystko optymalizować. No, strategia tutaj, w pewnym momencie przejście z tej strategii pewnego drugiego miejsca na próbę zawalczenia o pierwsze no, mocno się nie opłaciło. To było ryzyko, które po prostu nie przyniosło spodziewanych efektów, przyniosło efekty odwrotne. No i to widać też w wypowiedziach choćby Phila Hansona. Myślę, że przejechaliśmy niezły wyścig, jego egzekucja nie była idealna. Były pewne rzeczy, które przegapiliśmy, jeżeli chodzi o strategię, bo było bardzo trudno przewidzieć neutralizację. Myślę, że inni zyskali na tą dużą, nad tym dużą przewagę nad nami, że jechali w czystym powie- oraz na tym, że jechali w czystym powietrzu. Full Course Yellow w ostatniej chwili mogło odwrócić dla nas obraz tego wyścigu o sto osiemdziesiąt stopni i mielibyśmy gwarantowane drugie miejsce, ale niestety nie powiodło się. To mówi Phil Hanson, który zaczynał ten wyścig, który pojechał dobry stint, no ale no tutaj widać, że gdyby tam rzeczywiście coś się wydarzyło w końcówce, to oni mogliby dojechać na tym paliwie. Natomiast no, w pewnym momencie zdali sobie sprawę, że no nie, nawet nie wiadomo, jakbyśmy oszczędzali, nie dojedziemy, ale jakbyśmy już drastycznie oszczędzali, to stracimy więcej pozycji niż stracimy zjeżdżając do boksów. No i dlatego mm, tutaj zdecydowano się właśnie na taką strategię. I F I A mówi, niestety mieliśmy trudny wyścig po dobrym starcie. Pod koniec brakło nam minimalnie do podium. Musimy przeanalizować, co mogliśmy zrobić lepiej. To mówi chiński kierowca, który no, jechał na całkowicie zużytych oponach praktycznie ten swój jedyny stint, który miał też brudne powietrze, no i nie był w stanie wiele tutaj ugrać dla zespołu. No ale niestety taka runda pechowa. Najważniejsze, że tempo jest, Ferrari jest bardzo mocne. Być może pod druga, drugie potrójne zwycięstwo sprawiłoby, że już w ogóle dowaliliby by im przez B O P, przez Balance of Performance, więc może lepiej się stało, że taki wynik, no bo wszyscy wiemy, że głównym celem tego sezonu jest dwadzieścia cztery godziny Le Mans. Na koniec jeszcze echa Grand Prix Arabii Saudyjskiej, bo tam ciekawa sytuacja się wydarzyła. Wszyscy słyszeliśmy ten komunikat w transmisji telewizyjnej Maxa Verstappena, który to komentując swoją karę, gdy Gianpiero Lambiase przekazał mu, że masz karę pięciu sekund za pierwszy zakręt, Max Verstappen powiedział, och, to jest mm, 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 wypikane to zostało lovely. No jak wiemy, Max Verstappen po zdobyciu pole position, po wygraniu wyścigu mówi simply lovely, po prostu cudownie, tak to można przetłumaczyć. Natomiast tutaj no, można się było spodziewać, że ten wypikany komunikat to tam są, jest słowo na F angielskie, które oznacza ciężkie przekleństwo, a wiemy, że no, troszkę z tymi przekleństwami kierowcy oczywiście za komunikaty radiowe kierowcy nie są karani i mogą tam przeklinać, natomiast tutaj no, być może ktoś chciał coś przeaktorzyć, czy raczej podrasować, ponieważ jak się okazuje, ten wypikany komunikat, to wypikane słowo to było albo really, albo bloody. Tutaj akurat Gianpiero Lambiase uspokajał Maxa i, i trochę się wcieli na, na swoje fale radiowe, więc nie jest to Dokładnie, nie da się tego dokładnie odczytać. Niektórzy mówią, że to było bloody, niektórzy mówią, że to było um, really. Natomiast no, żadnego z tych słów nie można, znaczy, no, to nie jest żadne, żadne z tych słów nie jest takie, że trzeba byłoby je było wypikiwać. Więc chyba ktoś tu chciał dodać kolorytu, chciał tu, tu ktoś zrobić złola z Maxa Verstappena i w transmisji telewizyjnej właśnie poszło wypikane to słowo oraz gwiazdki w tym kom- pisanym komunikacie poszły. Dlaczego? Nie wiem, no ale nie byłoby dobrze, gdyby na żywo ktoś się chciał bawić w twórców Netflixa, bo to raczej nie jest odpowiedni sposób na mm, przedstawienie, bo wiemy, że Netflix to w pewnym sensie też fikcja, natomiast tutaj no, chcemy widzieć to, co się dzieje na torze i takie, jakie komunikaty wyglądają naprawdę, a nie jakieś pocięte, czy właśnie jakieś dziwne zabiegi są stosowane, żeby kogoś postawić w gorszym lub złym świetle. Niezależnie od tego, że według mnie kara dla Maxa Verstappena była oczywiście słuszna. Przy czym nie rozumiem kary dla Liama Lawsona, jeżeli sobie zobaczycie powtórki tego, tego wyprzedzania, które miał na Doohanie, no to on już wyprzedził Doohana, wrócił na linię wyścigową i po prostu potem, już będąc, mając dużą przewagę nad Doohanem, zablokował przednią oponę. To sprawiło, że wyjechał rzeczywiście poza limity toru, ale no, on już i tak by był przed Doohanem. To, że zablokował oponę, nie miało żadnego wpływu na to, czy ukończył ten manewr, czy nie, bo już był manewr po prostu za nim. No i on dostał za to dziesięć sekund, czego zupełnie nie rozumiem, bo jednak waga tego przewinienia Lawsona była znacznie mniejsza niż tego, co zrobił Max, a Lawson dostał dwa razy wyższą karę, która ostatecznie trochę go kosztowała na mecie. To tyle. Cieszymy się z naprawdę dobrych wieści dotyczących Tymka Kucharczyka, trzymamy za niego kciuki, życzymy powodzenia i mam nadzieję, że dostarczy nam super emocji w tym sezonie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, jeżeli Wam się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, żeby nie ominęły Was żadne filmy i powiadomienia. W, w komentarzu dajcie znać, czy cieszycie się właśnie z takiego programu dla Tymka Kucharczyka. No i zapraszam do oglądania kolejnym razem, dziękując jednocześnie za wspieranie na Buycoffee, na Patronite, na Tipply i na YouTubie. No i oczywiście polecam porównywarkę ubezpieczeń Mubi, blogowy link do niej, dzięki któremu zyskacie sto złotych jeszcze, oprócz tych cen, które Wam się wyświetlą, znajdziecie w opisie tego filmu. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!